Cześć, mówi Claudius. Od wielu lat zajmuję się stylizacją włosów. Dzisiaj specjalnie dla Was wraz ze swoim zespołem Claudius Hair Tereser Team przygotowałem cztery sylwestrowe stylizacje. Zobaczycie dzisiaj dużo klasyki przełamanej folkiem i odrobiną punka. Zapraszam! Iza wybrała fryzurę inspirowaną latami dwudziestymi. Delikatne fale dla pań z dłuższymi włosami, które lubią wyglądać zmysłowo i kobieco. To zdecydowanie propozycja na elegancki bankiet lub bal sylwestrowy. Damian zaprezentował formę inspirowaną latami sześćdziesiątymi. Fryzura ta delikatnie podkreśla rysy twarzy. To świetna propozycja na wykwintną kolację lub na wyjście do teatru. Szczególnie polecam ją kobietom, które uwielbiają klasykę. Magda przygotowała folkowe warkocze, ale w niecodziennym wydaniu. Dedykujemy je młodym dziewczynom, które nie lubią konserwatywnych upięć włosów. Warkocze gwarantują Wam swobodę i elegancję. To idealna propozycja na wyjście na szaloną prywatkę lub do klubu. Monika wybrała najbardziej ekstrawagancką stylizację. Dużo punka i rock'n'rolla. To propozycja dla odważnych kobiet na sylwestrowe party. Cztery stylizacje dla czterech różnych kobiet. Wierzę, iż podczas nocy sylwestrowej będziecie wyglądały najpiękniej. W imieniu całego Claudius Teamu składam Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Dzięki i do zobaczenia.